W kolejnym odcinku Zemsty Totalnej Porażki, to już w półfinale. W poprzednim odcinku e, Scott, oddawaj mojego kwiatka! Już, już, już. W, e, bardzo dziwne. W poprzednim odcinku odpadła Joe przez Zo... No nie przez Zoe też, ale też przez Zoe, dlatego że zrobiły niby sojusz, ale Zoe ją oszukała. Zoe się zamieniła w jakąś złą Zoe i naszym gościem tam była Courtney. No a co się dzisiaj stanie? Oglądajcie Zemstę Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę być do słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka. Zemsta.
Zrozum, że ty teraz odpadniesz, gnojku. <laughs> Muszę zrobić sojusz z Anną Marią, żeby wykopać Scotta. Muszę wygrać nietykalność. Nieważne co. Hej, Zoe. Znaczy, ja jestem zła Zoe, a ty jesteś głupia Anna Maria. Słuchaj mnie. Chcesz sojusz? Yy, tak, żeby wyrzucić Scotta. Oczywiście, a jeśli wygra Scott, to raczej ja wylecę, nie? Mhm. <laughs> Ach. Oczywiście, zapowiedziałam, że chcę sojusz, ale i tak na nią zagłosuję. Scott jest słabszy, a ona jest groźna. Ostatnio wyleciała Joe, czyli silna osoba, więc teraz raczej wyrzucimy Zoe. No jeśli Zoe wygra nietykalność, to mam przerąbane. A kogo ja tu widzę? Scotta, Zo- złą Zoe i Annę Marię. Słuchajcie, jesteście w półfinale. I teraz będziecie walczyć, kto przejdzie do finału. <laughs> Ach, no dobrze. Słuchajcie, już wam mówię, jakie jest wyzwanie. No więc tak, mam trzy gazety, no takie książeczki, ja bym powiedział. Tam w środku jest mapa. I słuchajcie, ta mapa was doprowadzi do... Tam jest schowany, tam, ta, gdzie ta mapa was doprowadzi tam, gdzie jest schowany kwiatek, który się nazywa Lary. Lary? Tak, Lary. I będzie go pilnowała jedna osoba. Ja! Nie. Chris albo szef. Właśnie chyba zastanawialiśmy się, czy ja będę pilnował, czy szef. Ale jednak zadecydowaliśmy, że szef, więc szef już ucieka z tym kwiatem. <laughs> Wezmę jeszcze to. Będzie lepiej. Jak w tym czasie, gdy szef poszedł, no to proszę, każdy po jednej mapie dostaje. Powodzenia, lećcie! Odsuńcie się, frajerzy! Scott poszedł w drugą stronę. No, bo są dwie ścieżki, ale my pójdziemy tą. Tak. Od kiedy ty jesteś miła? Nigdy! Ach, przepraszam, że cię uraziłam. Możemy iść dalej? Tak. <laughs> Idę za dziewczynami, śledzę je. Idę dalej zobaczyć. Dobra. Są tu? Nie, poszły w prawo. No tam, gdzie mamy iść, dobra. A ja sobie wezmę patelnię jeszcze, <laughs> żeby jedną z nich uderzyć. Ja tu będę prawdziwym złem, a nie jakaś Zoe. Och. Dobra, idziemy dalej. Już. Mama, mata, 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 ma... Boże! Nie umiesz się wysłowić? Mapa. Ach, no tak. Każą nam znowu iść w prawo. Jeszcze trochę. Czyli tutaj, w te krzaczory. O, chyba Chrisa coś boli. Och. Ale no powinniśmy w nie iść. Nie! Nie ma opcji. E, no dobra. Gdzie one są? Mapa mi pokazuje, że mam iść w prawo. No to tutaj. Tylko ja ich nie widzę. Ach. Dobra, wracamy. Słyszę je. Szybko chowam się. Dobrze, Anna Maria. Idziemy tu. Okej? Uff, dobra. Boże, kiedy oni tu przyjdą, bo się zanudzę. Oh. Nudzi ci się? E, tak? To się może pobawimy? Nie, pół. Au! Ach.
Zoe, wszystko dobrze? Tak! Y, idziemy. Y, dobrze. Tak czuję, jakby ktoś nas śledził. Wydaje ci się, cicho. Uff, Anna Maria by mnie prawie wykryła. Idziemy prosto jeszcze. Dobra. Zoe? Czego? E, zobacz. O, ci frajerzy. No, ale oni może wiedzą. Nie, nic nie wiedzą, bo się całują. Gwen, Duncan, wiecie, gdzie szedł szef z kwiatkiem? Lewo. Lewo! Ach. No to w lewo idziemy dalej. Chodź. E, poczekaj. E, dobra, już idę. Kurde, było blisko, żebym w nią uderzył. Ej, słyszysz to? Co? Szef coś do siebie gada, czyli tam jest kwiat. Biegniemy! Dobra. Pół! Ała, Zoe, pomóż! Sama sobie pomóż. Wiedziałam, że Scott nas goni. Kwiatuszek jest mój. Ech, ech. Kwiatuszek czy Anna Maria? Kwiatuszek czy Anna Maria? Pomyśl, Zoe. Anna Maria! Za pieniądze nie kupię przyjaciół. Idę po ciebie, Anna Maria! A masz, Scott! Pół! Ała! Biegniemy, Anna Maria, szybko. Pomogłaś mi. Bierz kwiatuszek, należy ci się. Wygrywasz, Anna Maria, znowu! Dziękuję! Jestem już sobą w końcu! I pomogłam Annie Marii, no bo przecież za milion dolarów sobie nie kupię przyjaciół. Uff, mam nadzieję, że Anna Maria nadal chce wyrzucić Scotta. Chciałam wyrzucić Zoe, bo mieliśmy tam coś, się umówiliśmy, ale chciałam wyrzucić Zoe. Ale po tym, jak mnie uratowała, i tak zagłosuję na Scotta. O, dzięki, Zoe. Mam przechlapane. Witam Was na ostatniej ceremonii w tym sezonie, no bo finał będzie już bez świeczek, nie? Więc tak, pierwszą świeczkę, no to dostaje Anna Maria, no bo jest nietykalna oczywiście. I zdobyła mojego ukochanego Larry'ego. Lary, muszę cię dzisiaj podlać.
Ech. Więc mamy złą Zoe, która była dzisiaj bardzo niegrzeczna. Przepraszam. I mamy złego Scotta, który też był bardzo niegrzeczny, bo uderzył Annę Marię w głowę. Dobra, dawaj mi tą świeczkę. No, no dobra. Masz, Zoe. Tak! Że ja? Bardzo dobrze ci, Scott. Wiem, mieliście sojusz, co nie? Tak. Muszę ci się coś do czegoś przyznać, Zoe. Tak? Słuchaj, na początku, gdy zrobiliśmy sojusz, tak naprawdę chciałam na ciebie zagłosować. <gasps> Ale dlaczego? Bo, bo, bo ty jesteś po prostu silna i w finale bym z tobą nie wygrała na pewno. No ale jak już mi pomogłaś, no to zagłosowałam na Scotta. Och, przepraszam. Ale to nic się nie stało. Najważniejsze, że wykopaliśmy Scotta. Serio? Powaga? Tak! Jesteśmy w finale, jesteśmy w finale. Ech, szefie, już. Zostawcie mnie! Ech, ech, pum. Aaaa! No dobrze, więc Zoe i Anna Maria są w finale. Zobaczymy, kto jutro wygra, więc oglądajcie już jutro finałowy odcinek Zemsty Totalnej Porażki!